Widzi pan te mokre? I tu tędy woda cieknie, jak deszcz pada.
Jak mówią mieszkańcy, problemy z zalewaniem zaczęły się po pożarze dachu kamienicy w 2018 roku.
Lokatorzy wywołali pożar i został przebudowany, przerobiony cały dach.
Remont dachu kamienicy trwał 2 lata. Do dzisiaj mieszkańcy zgłaszają urzędnikom, że deszczówka zalewa im mieszkania oraz klatkę schodową. Tam woda przecieka przez nieszczelny świetlik, który też był wymieniony podczas prac budowlanych.
Nie ma z kim porozmawiać. Człowiek zwraca uwagę, prosi o przyjście tu. Nie ma. Nie ma, bez echa. Do urzędu jeździłem, zwracałem uwagę, mówiłem. No tak, no dobrze, no dobrze i to jest koniec dyskusji.
Jak tłumaczy kierownik Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej w Sulęcinie, po zgłoszeniach mieszkańców dach kamienicy sprawdził fachowiec, który stwierdził, że problemem są liście, które zapychają rynny i przez to deszczówka zalewała kamienicę.
Nie stwierdzono żadnych pęknięć, to jest akurat papowa część tego dachu. No na chwilę obecną pęknięć nie ma, zostały usunięte liście na tyle, na ile pozwoliły nam warunki atmosferyczne, zostały poczyszczone rynny.
Rynny są też zapchane, ale to po prostu na tym dachu to jest dach płaski, po prostu na tym, co właśnie cieknie na korytarzu. I to będzie ciekło, bo po prostu wpływa pod opierzenie i to idzie po... No tu jest strop drewniany, pod papę idzie to wszystko i to wszystko cieknie na korytarz. Nie?
Zapytaliśmy więc urzędników, co jeśli liście z rynien zostaną usunięte, a kamienica nadal będzie zalewana.
My będziemy to obserwowali, tak? Jeżeli się okaże, że faktycznie czyszczenie tych rynien nie spowoduje tego, że ta woda przestanie się w tym budynku pojawiać, no to wtedy trzeba będzie już dokonać takiej bardziej szczegółowej analizy, skąd ta woda się jakby bierze, bo na pewno nie bierze się z dachu.
Straciłem zaufanie, bo co innego mówią czy panu redaktorowi, co innego mi mówią, jak pojadę, a jak mnie widzą, to raczej mnie unikają. Nie mam czasu, nie mam tego, nie mam tamtego. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy.
Urzędnicy zapewnili nas, że zamówili wysięgnik, by wyczyścić rynny na dachu budynku. Mieszkańcy jednak nie wierzą, że problemy z zalewaniem kamienicy wreszcie się skończą. Artur Szymczak, Informacje Lubuskie.